Witajcie kochani, mam na imię Michał.
Pokój i dobro, ojciec Bogdan, Franciszkanin.
Reprezentujemy Fundację Rodzina w Służbie Człowieka. Budujemy z Wami, dla Was Centrum Medytacji Franciszkańskiej. Dużo mówi się, bracie Bogdanie, o medytacji, ale jak technicznie się do tego przygotować? Jaką postawę przyjąć w medytacji?
Kiedy przyjedziesz do Centrum Medytacji Franciszkańskiej i zamieszkasz w jednej z pustelni, to wówczas na pewno pierwsze, co spotkasz, to klęcznik, w którym będziesz mógł sobie usiąść, otworzyć Pismo Święte, tak jak tutaj jest przed nami, i zacząć medytować Słowo Boże. Ale klęcznik jest najprostszą formą, postawą, którą mogę przyjąć. Siadam w postawie siedzącej. Mogę też medytować inaczej. Mogę medytować na krześle. Siadając sobie wygodnie, prosto kręgosłup, zakotwiczam swoją miednicę na siedlisku i przykładowo biorę tekst Biblii, czytam fragment, kładę sobie na rączce, na kolanach ręce i spokojnie medytuję.
Czyli musimy przygotować ciało jak gdyby w komfortowej takiej pozycji, która spowoduje, że nasze napięcie wewnętrzne, mięśniowe osłabnie i w ten sposób przygotować się na przyjęcie Słowa Bożego?
Ważny jest oddech, żeby dobrze oddychać, spokojnie, swobodnie. I tradycja chrześcijańska wypracowała kilka rzeczy, które mogą nam w tym pomóc. Pierwszą z nich jest po prostu taki dywanik, który tutaj mam ze sobą. Wspólnota medytacji chrześcijańskiej, która jest przy naszym domu rekolekcyjnym, ma takie właśnie dywaniki. Możesz sobie na nim usiąść wygodnie w postawie klęczącej i po prostu spróbować medytować w takiej postawie.
A co jeśli jestem niepełnosprawny lub jestem w podeszłym wieku, a chciałbym też skorzystać z medytacji w naszym centrum, w waszym centrum?
Proszę bardzo, jest krzesełko, jest pufa, jest taka możliwość, siadam sobie wygodnie albo siadam sobie w ławce klęcznika i wtedy mogę to medytować.
Czyli takie umeblowanie w tym eremie, w tej pustelni będzie na miejscu. To wyposażenie będzie czy to klęcznik, czy krzesełko, czy jakiś ten dywanik, tak?
Powiem więcej. Oprócz takiego dywanika może być jeszcze coś takiego. Jest to poducha do medytacji.
Tutaj wspólnota Tau, pięknie zaznaczone. Kładę sobie to pod miednicę, klękam i wygodnie sobie siedzę. To jest łatwiejsze dla pań. My mężczyźni mamy większą trudność z tym. Inną rzeczą jest krzesełko, tak zwane krzesełko karmelitańskie. Ja w mojej celi zakonnej stosuję właśnie taki klęcznik, pulpit, który mi służy do trzymania Pisma Świętego i takie krzesełko, które sobie podkładam pod miednicę i klękam i medytuję.
Ile może trwać taka medytacja?
Minimum 20 minut, 20 do pół godziny. Oczywiście może dłużej, ale to jest taki czas optymalny. Żeby przyjąć słowo, jeżeli Pan dotknie cię bardzo w swoim słowie, czy poprowadzisz medytację światła, czy medytację oddechu, to wtedy sam będziesz wiedział, kiedy skończyć. To nie jest tak, że jest to określone stricto programem dnia. Jest czas wyznaczony na medytację, ale ile ona będzie trwała, to zależy od ciebie. Na początku na pewno będzie trudno i to będzie 5, 10 minut, 15 i już może być za długo dla ciebie, ale im dłużej będziemy to czynić, tym łatwiej. Nabywamy po prostu takiej sprawności.
Bracie, co możesz powiedzieć ludziom, którzy obawiają się medytacji, bo to dla nich nowa forma modlitwy. Nigdy się tak nie modlili. Zawsze modlili się wyuczoną od dziecka regułką i nagle mają modlić się w sposób, którego nigdy nie stosowali, którego nie znają.
Co mogę powiedzieć? Bardzo prostą rzecz. Zachowaj dystans do tego, co się dzieje w tobie. Pan Bóg znajduje drogi do każdego z nas. I czy modlę się ustnie, to bardziej ja mówię do Pana Boga. Ale kiedy mam słuchać? No właśnie wtedy, kiedy milknę i otwieram swoje serce i przyjmuję Jego natchnienia. Więc przyjmij taką postawę z małym dystansem, że to teraz nie ja działam, tylko Bóg, który działa we mnie. I to jest najważniejsze, żeby pozwolić Bogu działać w sobie.
Zachęcamy Was do słuchania Pana Boga w medytacji, w modlitwie ciszy. Budujemy z Wami, dla Was i prosimy Was o pomoc, o wsparcie.
I zapraszamy do tego, aby już zacząć próbować się modlić w ten sposób. Wtedy łatwiej będzie ci przyjechać tutaj i myślę, że zrobi się taka tęsknota do tego, żeby być w takim miejscu, w którym dokonują się wielkie Boże rzeczy.
Dziękujemy.
Pokój i dobro.